Witajcie. Kolejny dzień i kolejna praca w polu. Już nie siewy, a przygotowania pod kukurydzę. Uprawiałem dzisiaj agregatem tutaj widocznym. Zrobiłem jakieś 8 hektarów w technologii orkowej, ale teraz przejeżdżamy na uprawę orkową, bezorkową. No i zmieniam agregat przedsiewny, uprawowo przedsiewny na bronę talerzową, agregat talerzowy. I ruszam w pole. Tutaj mamy już przy tej talerzówce dość sporo tej hydrauliki. Teraz sobie przypomnieć, co jest od czego. Dobra, to mamy od rozkładania.
To mamy od wózka. No więc idzie na pierwszą hydraulikę na joysticku. No znaczy wiecie, no tutaj sobie w tym modelu możemy ustawić którąkolwiek chcemy hydraulikę, pod jakikolwiek przycisk chcemy, także taka jest wygoda tutaj, ale jeżeli ktoś już jakiś czas obsługuje Fendty, te wcześniejsze też między innymi, no to tam na przykład nie było takiej opcji, tak? Więc takie przyzwyczajenia trochę zostają ze starszego modelu, jakim jest 700. No i chyba wszystko mamy. Tak. Coś mi tu nie gra. A, mamy zegar na hydraulice, co jest zupełnie niepotrzebne. Z przodu mam łyżkę do kamieni. Nie wiem, jak to będzie się sprawdzać z tą talerzówką, no bo jednak nacisk na tylną oś jest dość spory. Chociaż myślę, że jak jest opuszczone, to nie ma aż tak tutaj złego rozłożenia.
Jeszcze sobie tutaj zaraz rozłożę i przesmarujemy. No znaczy już tam nie będę pokazywał, jak smaruję, bo to będziecie później tylko pomijać na filmie. Nic ciekawego. No i rozkładamy. Też mamy zegar niepotrzebnie ustawiony. No i możemy rozkładać. Nie wiem, czy mi... Tak, hydraulika mi wyskoczyła. Dobra, także idę to wsadzę, przesmaruję i zobaczymy się już pewnie na polu. Albo może w trasie. Wyjeżdżamy z gospodarstwa, jedziemy na pole. Oddalone jakieś 13 km. 13-12 km. Czyli zaczynamy od końca w sumie, od najdalej położonego prawie pola. Mamy dwie możliwości dojazdu jakby na te pole. Tutaj na przykład wyjeżdżając na krajówkę w prawo i w lewo. I w sumie z tej strony zarówno jak i z tamtej, my pojechaliśmy w prawo. Zarówno jadąc w prawo czy w lewo z naszego gospodarstwa, to i tak jest to 11, 12, czy tam 13 km, już nie pamiętam dokładnie. Więc tutaj co byśmy nie zrobili, to i tak w podobnym czasie będziemy tam na tym polu. A w sumie tak mierząc tą odległość w linii prostej, to nie wiem, czy tam by było 5 km. No ale niestety tam nie ma żadnych dróg, żeby tak na skróty polecieć. Więc musimy jechać naokoło praktycznie. Przygotowania do kukurydzy no już tak ruszyły pełną parą. W tym roku tej kukurydzy będziemy mieli grubo ponad 200. Grubo, no zależy co komu jest grubo, no. Myślę, że takie 210 na pewno będzie. Już ja sam się pogubiłem. I po prostu zobaczymy, ile po prostu na siewniku pokaże nam hektarów. Pod znakiem zapytania stoi usługa siewu kukurydzy w technologii strip-till.
Coś tam się poprzesuwały te terminy. Myślę, że już na południu w normalnym roku, znaczy normalnym roku, no rok temu, tak jak dzisiaj mamy 9 kwietnia, to już może coś zaczynali siać kukurydzę. No a teraz niestety jest trochę opóźnione to wszystko, bo gleba jest nienagrzana, a to jest w sumie wyznacznik siewu kukurydzy, bo bez nagrzanej gleby nie ma siewu kukurydzy, no to się mija z celem. No i po prostu ta gleba nie jest nagrzana. My w zeszłym roku zaczynaliśmy 15 kwietnia siewy, o ile dobrze pamiętam. A w tym roku, no myślę, że przed 20 nie ma co zaczynać nawet. Chyba że no przyjdzie jakieś ocieplenie mocne, ale to jeszcze się okaże. Uprawiamy na około 10 cm, nawet może deczko mniej. Nie no, może coś koło 10. Jeździmy 13 na godzinę. Bez problemu tutaj się wyrabia Fendt z taką prędkością i z takim sprzętem. 1400 obrotów, mam ustawiony max tam 1500 na TMS-ie, więc tutaj nic nie przekracza, a 13 łapie, no tak może 12,5 i do 13. Nie włączyłem jeszcze pomiaru spalania, zaraz tutaj sobie wyzerujemy. To już prawdopodobnie będzie nasz ostatni rok na tym polu. Na tych polach, bo to są dwa kawałki. Tamten, który jest teraz za nami, 2,5 hektara i teraz jesteśmy na 5,5 hektarowym kawałku, czyli razem 8 hektarów. Prawdopodobnie ostatni rok nasz tutaj na tym kawałku, tak jak mówiłem. A więc tutaj nie będziemy jakoś Szaleć z nawozami, bo lepiej, żeby nam nie zostało w ziemi, bo ta ziemia raczej już użytkowana rolniczo nie będzie. Więc nie ma co tutaj magazynować składników odżywczych w glebie. No, jeśli chodzi o uprawę talerzówką, no to tutaj w bezorce jest to konieczne w miarę, chyba, no to jest konieczne, no bo agregat po prostu sobie w bezorce zwykły, przedsiewny nie daje rady, zapycha się, ciągnie te resztki pożniwne, które są jeszcze gdzieś tam na wierzchu i gorzej to wygląda niż wyglądało po agregacie bezorkowym. No a tutaj jest bardzo ładnie. No do uprawy przydałby się inny wał, no ale wiadomo, to nie będziemy przecież zmieniać wału do uprawy tylko, chociaż nie jest to głupi pomysł. Ale i ten robi dobrą robotę. Jedyne co jest tutaj na minus, to jest taka bruzda na środku, w miejscu, w którym łączą się wały. Trzeba po prostu jakiś tam taką grabkę, taki palec zamontować, żeby ją trochę rozbijał. A jak wrócę dzisiaj na gospodarstwo, to coś zaraz wymyślimy z ojcem. No póki co do Akpila nie mam żadnych zastrzeżeń. Wszystko tutaj rewelacyjnie. Zrobione już 200 ponad hektarów. No i łożyska jak nowe. Także no widać, że trochę lepsze jakościowo niż przeciętna polska maszyna. No i myślę, że jakbym miał znowu się decydować na zakup, to padłoby znowu na Akpila. Jedyne co tutaj przesadziliśmy trochę, to może z szerokością. No wiadomo, ciągnik sobie daje radę, teraz w uprawie jak najbardziej. Ale w przypadku gorszych warunków jesiennych, gdy się talerzuje tą dużą ilość resztek pożniwnych, no to powiem wam, że na pełną głębokość go nie puścimy, bo po prostu ciągnik nie da rady. Więc takie myślę, że 5,5 metra by wystarczyło, a może nawet 5 metrów, ale Jest też dobrze tak jak jest. Nie ma co narzekać. Przy okazji jakiegoś kamienia to zaraz wyjdziemy na zewnątrz i pokażę wam, o co chodzi z tą bruzdą delikatną. Czy to nie jest bruzda, tylko taki jest taka górka pośrodku wałów. Się wydaje, że jest bardzo ładna pogoda. Słońce świeci, ale wieje tak niesamowicie mocno, że jeżeli wychodzę z ciągnika pod wiatr, no to <laughs> naprawdę duży opór stawiają te dość spore drzwi. O, teraz zgubił prowadzenie. No długo nie mamy włączonego tutaj pomiaru. No ale na razie mamy 40 arów prawie zrobionych, a spaliliśmy 2,8 litra. Tutaj pokazuję, że średnie wyjdzie nam spalanie 7,2 litra na hektar. No w tym tempie wydajność tam leci bardzo fajnie. Przy takich kawałkach jak ten, to myślę, że w ciągu doby można zrobić, w ciągu doby, może nie tyle co w ciągu doby, ale co w ciągu dnia pracy, takich 10 godzin, no można robić dłużej, ale takich, dajmy na to 10 godzin, to można zrobić 40 hektarów, myślę, że na spokojnie. A jak tak się spiąć od, dajmy na to, 6 rano do 20, do 22, takie 16 godzin, to myślę, że tutaj jest nawet i 60, pod 70 nawet hektarów możliwy wynik. Wieje niesamowicie. Czekałem, może przestanie wiać, ale się nie doczekamy chyba. Więc wyjdę i pokażę wam, o co chodzi. Odnośnie tej bruzdy. Znaczy to nie bruzdy, tylko taka górka. Tutaj powstaje górka taka. Po prostu pomiędzy tutaj wałami. Tutaj jakiś trzeba dać, przymocować do tego ząbek, może taki jakieś zgrzebło, żeby po prostu niwelowało to. No a poza tym to powiem, że jest rewelacja.
No moje oko to wygląda bardzo fajnie. No i sporo już mamy hektarów zrobionych. Dzisiaj łącznie, może nie jest jakaś rewelacyjna liczba, ale późno wyjechałem, później był powrót na gospodarstwo, przyczepianie się, smarowanie, trochę więcej, drugie przygotowanie maszyny. Także sporo czasu odeszło, ale jak na razie mamy godzinę 16 z kawałkiem, a mamy zrobionych hektarów jakoś koło 22, 24, także nie jest źle. Myślę, że kolejne dni będą już bardziej wydajne.